Witam Was serdecznie. Z tej strony Lusia z konkretnego kanału. Nadaję tutaj transmisję na żywo spod Urzędu Miasta Wałbrzych. Chciałam Was poinformować o tym, że dziś został tutaj złożony list do urzędu podpisany przez mieszkańców Wałbrzycha. List ten jest żądaniem o przeprosiny ze strony, żądamy przeprosin ze strony władz Wałbrzycha, prezydenta doktora Romana Szełemej i całej Rady Miasta. Chodzi o uchwałę, która została podpisana przez 22 radnych Wałbrzycha. Jest to uchwała o przymusie szczepień mieszkańców Wałbrzycha oraz pracowników Wałbrzycha. Nie zgadzamy się z przymusem, dlatego też dziś został złożony taki list. Mamy nadzieję, że prezydent miasta wycofa się z tej decyzji i nie będzie dalej brnął w działania mające przymusić mieszkańców Wałbrzycha do brania udziału według nas w eksperymencie, ponieważ badania kliniczne skończą się dopiero w 2023 roku. Dlatego nawołujemy tutaj o odrobinę rozsądku, prosimy o debatę publiczną na ten temat i przede wszystkim o przeprosiny i wycofanie się z dalszych działań. Chciałam Wam powiedzieć, że była tutaj grupa ludzi, która podpisała ten list. Również byli dziennikarze. Dziennikarze tutaj z Wałbrzycha, z okolic. Na końcu też sprawą zainteresowali się dziennikarze New York Times, dlatego też udzieliłam im wywiadu na ten temat. Ja, jak również Sylwia ze Strażników Wolności. Więc mamy nadzieję, że dziennikarze New York Times napiszą prawdę tutaj, napiszą Napiszą nasze słowa, które tutaj padły właśnie w tym miejscu. Mam tutaj wizytówkę, którą dostałam, więc będziemy to śledzić na bieżąco. Artykuł ma się ukazać zarówno w internecie, jak i w formie papierowej. Także no zobaczymy, co z tego dalej wyniknie. Mam nadzieję, że to wszystko skończy się dobrze, bo w mojej opinii dziennikarskiej nikt nie powinien zmuszać do brania udziału w eksperymentach. Nikt nie powinien decydować o tym, co mamy robić z własnym ciałem. Także tutaj problem jest największy, jeśli chodzi o to, że Rada Miasta Wałbrzych potraktowała nasze ciało jak przedmiot. Jest to bardzo, bardzo godzące i łamiące tutaj artykuł 39 Konstytucji, nawet tutaj widzę w komentarzach napisaliście. Tak, było to podkreślane zarówno w tych wszystkich artykułach, w tych wszystkich przekazach, jak i również mówiliśmy o tym na proteście pod domem doktora Romana Szełemeja. W Dzień Konstytucji, warto tu podkreślić, w Dzień Konstytucji mówiliśmy na temat tego, że we Wałbrzychu Rada Miasta chce na naszych oczach złamać konstytucję. Co prawda prawnicy wypowiadają się na ten temat, że taka ustawa nie powinna w ogóle powstać i nie ma żadnej mocy prawnej. Więc obywatele nie powinni tak bardzo interweniować w tej sprawie. Aczkolwiek jak pan doktor sam się wypowiedział w tej sprawie w gazecie prawnej, w dzienniku Gazety Prawnej, to mówiąc w skrócie, mówiąc tak jakby moimi słowami, wyszło na to, że skoro dotychczasowe rzeczy nie miały mocy prawnej, to dlaczego dalsze rzeczy tutaj takie nie powstaną? Ja mam tutaj duże obawy, Dlatego uważam, że obywatele powinni się na ten temat wypowiedzieć, obywatele Polski. Cała Polska powinna bacznie przyjrzeć się tej sprawie. Zresztą już cieszę się z tego, że 3 maja przyjechało tutaj do Wałbrzycha mnóstwo dziennikarzy i mnóstwo Polaków z całej Polski. Zjechali z krańca naszego kraju i to pokazuje, że jednak to oburzenie jest w całym kraju. Ludzie zdają sobie sprawę, że jeśli dojdzie do przymusu w tym mieście, w Wałbrzychu, to jest bardzo prawdopodobne, że taka idea rozniesie się na inne miasta i na całą Polskę. Dlatego apeluję o baczne przyjrzenie się tej sprawie, o zaangażowanie się dziennikarzy, również dziennikarzy śledczych, ponieważ jest to bardzo bulwersująca uchwała. I ingerowanie w nasze ciało jest czymś oburzającym. Tutaj w wywiadzie dla New York Times razem z Sylwią Hyży podkreśliliśmy, że nie jesteśmy żadnym ruchem antyszczepionkowym. Jesteśmy za wyborem. I to powinno być powiedziane głośno. Żądamy wyboru. Nie zgadzamy się na żaden przymus w żadnej kwestii, a tym bardziej jeśli chodzi o nasze ciało. Nasze ciało nie powinno być traktowane jak przedmiot. Pozdrawiam Was serdecznie i odsyłam Was na grupę na Facebooku Referendum Wałbrzych 2021. Przepraszam, na odwrót, Wałbrzych Referendum 2021 oraz na stronę o tym samym brzmieniu. Strona internetowa jest teraz rozbudowywana i znajdują się tam informacje odnośnie tej uchwały i dalszych działań społecznych z tym związanych. Także apeluję o zaangażowanie się i odwiedzenie tej strony. I oczywiście dziękuję wszystkim mediom, które tutaj przybyły. Ja tutaj prowadziłam transmisję z tego wydarzenia, ze złożenia tego listu z konta niezależnej telewizji.pl. Możecie tą transmisję zobaczyć na Facebooku Niezależna Telewizja.
I również tutaj na moim kanale postaram się też taki film z tej dzisiejszej tutaj akcji zmontować i Wam również tutaj, drodzy widzowie, udostępnić. Także zapraszam Was do zaangażowania się, do odwiedzenia tej strony, przede wszystkim Wałbrzych, referendum 2021 i no mam nadzieję, że jednak prawo w końcu będzie respektowane w naszym kraju. Aż trudno pomyśleć, że dochodzi do takich sytuacji, że dochodzi do tego, że powstają ruchy społeczne, różne straże obywatelskie i że my jako Polacy nie możemy się czuć bezpiecznie we własnym kraju, ponieważ tak jak widzicie, w tym momencie dochodzi do zamachu na konstytucję, na artykuł 39, a my jesteśmy traktowani jak przedmiot, nie jak człowiek, istota ludzka. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję za obejrzenie tej transmisji i pozdrawiam Was serdecznie, Lusia z konkretnego kanału.